Panie burmistrzu, jesteśmy na wyjątkowym wydarzeniu, czym jest Wielka Mokotowska. Proszę opowiedzieć chociaż w skrócie o historii danego wydarzenia.
Gonitwa mokotowska ma już 127 lat, bowiem od 1938 roku jest rozgrywana. Nazywała się do 1945 roku Nagrodą Brauna. To było jeszcze rozgrywane jeszcze na torze, znaczy na torze, który się mieścił na polach mokotowskich historycznych. A od 1997 roku, czyli już 25 raz w październiku jako gonitwa pod patronatem burmistrza Mokotowa. Dziś mamy srebrny jubileusz i z tego, co słyszałem, powtórzyła się historia, którą kiedyś opisał pan Tadeusz Dołęga-Mostowicz. Wygrał koń z numerem 1, drugi był z numerem 4, a trzeci był z numerem 7. Czyli ci, którzy byli pierwszy raz dzisiaj na torze wyścigów konnych, postawili na czwórkę, bo koń ma 4 nogi i że siódmy dzień tygodnia trafili. Może trzeba sięgać po klasyków.
No właśnie, z tego co, o ile ja dobrze pamiętam, dzisiaj mamy 40. dzień gonitwy, zgadza się?
Tak. Tak, dzisiaj jest 40. dzień gonitwy sezonu 2022 roku na torze wyścigów konnych Służewiec. No, a i październik, trzecia, dobrze liczę, trzeci tydzień października, czyli tak jak to wypada, w okolicach 24 października zawsze się odbywa gonitwa mokotowska.
Co można byłoby życzyć panu jako właśnie osobie, która reprezentuje właśnie ten Mokotów, jakby nie było, jednak Mokotów to jest jedna z najstarszych dzielnic w Warszawie.
Mokotów jest od ponad 105 lat już w granicach miasta stołecznego Warszawy. Cóż nam należy życzyć Mokotowowi? Żeby ludzie mieszkający tutaj na naszej dzielnicy pamiętali, że Mokotów jest 1/18 Warszawy, a Warszawa jest jedna.
Nie mogę pana nie zapytać, czy pan osobiście jest zwolennikiem albo uczestnikiem, jeżeli chodzi o dane wydarzenie w tym przypadku. Nie mówię w tej chwili o dzisiejszym wydarzeniu, natomiast ogólnie, czy pan w dniu dzisiejszym miał okazję postawić na któregoś z koni?
To już jest tradycja, że na gonitwie mokotowskiej burmistrz gra, o tak powiem, burmistrz gra, ale mogę powiedzieć, że z różnym szczęściem, bo burmistrz to też człowiek.